Dzień dobry Państwu, bardzo miło mi powitać Państwa w imieniu Telewizji Polsat. Spotykamy się tutaj dzisiaj, żeby Państwu przedstawić nasz nowy serial, który znajdzie miejsce w wiosennej ramówce, czyli Powiedz TAK. Na początek także powitajmy naszych głównych bohaterów, a rzecz opiera się na czwórce głównych postaci. Są to najbardziej pożądani aktorzy młodego pokolenia. Dzisiaj z nami ambitna organizatorka ślubów i wesel, jednocześnie czarna owca w rodzinie, serialowa Basia, czyli Katarzyna Zawadzka. Chłopak z zasadami, gitarą, Wiktor, chyba zakochany w Basi, ale jeszcze sobie z tego nie zdaje sprawy, Paweł Domagała. Optymistyczna singielka, wierna na śmierć i życie przyjaciółka Basi, Justyna, którą również trafi strzała Amora, Agnieszka Więdłocha. Romantyczny basista Bartek, zakochany w Justynie, Nikodem Rozbicki. Oprócz tej czwórki bohaterów, która na co dzień zmaga się z problemami współczesnych trzydziestolatków, mamy także trzy postacie, które tworzą rodzinę serialowej Basi. A są to ekscentryczna gwiazda kina, już widzę, w którą stronę patrzycie, bratnia dusza Basi, lubiąca dobre wino, szybkie samochody, drogą biżuterię i męskie towarzystwo, Maria Pakulnis. A także Cezary, jakiego jeszcze nie znacie, nie widzieliście, apodyktyczny ojciec Basi, Oskar Cezary Pazura. I ten trzeci, od którego wszystko się tak naprawdę zaczęło, to były chłopak Basi, Michał, w tej roli Mikołaj Roznerski. I także kolejni bohaterowie, partnerka Michała Olga, Sylwia Gliwa. Szaleńczo zakochany w Zofii biznesmen Mirek, Robert Wabich. Pewna siebie producentka telewizyjna Beata, Marta Dąbrowska. Profesjonalna i detalistyczna klientka kancelarii Oskara Ewa Tamara Arciuch. No i jedna z klientek Basi, jej przyjaciół Sandra, Weronika Rosati. Powiedz TAK, to współczesna historia obyczajowa opowiadająca historię wzloty i upadki współczesnych trzydziestolatków, którzy starają się tutaj zrobić karierę, odnieść sukces. Prym wiedzie Basia, niepoprawna romantyczka, optymistka, dziewczyna z sercem na dłoni, która oczywiście nieba chce uchylić nowożeńcom, ale jak to czasami bywa w życiu, przeżywa także miłosne rozterki, no można by powiedzieć przewrotnie, że taka proza życia.
Serial ten to jest prawdziwa historia o prawdziwych młodych ludziach. W naszym serialu oni nie mieszkają, moi drodzy, w lukrowanych apartamentach dla elit, tylko w normalnych blokach rodem z PRL-u, gdzie wynajmują swoje mieszkania. Nie ubierają się modnie, bo nie mają na to kasy, nie chodzą do drogich knajp, chodzą tylko do fajnych miejsc z charakterem, tak jak to młodzi ludzie robią, więc mamy nadzieję, że wy i nasi widzowie odnajdą prawdę w tym serialu. Kasiu, ile ty ze swojego charakteru dałaś tej postaci, tak od siebie?
To znaczy dla mnie najciekawsze zawsze w pracy i w kreowaniu jest to, żeby się odkleić właśnie od siebie i tworzyć, powoływać do życia jakiś taki nowy byt, nowego człowieka, który oczywiście składa się z cech charakteru takich dosyć uniwersalnych, no bo wiadomo, no, to są cechy charakteru są czymś uniwersalnym, są przypisane też wszystkim ludziom, nam tutaj wszystkim takie same i tak jak i pozytywne, tak i negatywne. Więc raczej nie zastanawiałam się nad tym, jak pracowaliśmy nad tą postacią, jak o niej myślałam, czy jak ją budowałam, jakie cechy charakteru od siebie miałabym jej ofiarować, aczkolwiek w pewnym sensie pewnie ofiarowałam ich wiele, bo również pewnie te cechy, które posiada moja bohaterka, posiadam również ja.
Ty jesteś sercem na dłoni, Kasiu.
<laughs> No powiedzmy, to jest też dość złożona sytuacja. To nie jest takie wszystko jednoznaczne i też oczywiście pracując nad tą rolą, oczywiście takim przewodnim motywem była jakaś tam wrażliwość, romantyzm, czy chęć po prostu jakiegoś szczęścia oczywiście. I obdarzyliśmy tą postać szlachetnymi cechami, ale ona też ma swoje negatywne cechy. Ona, tak staraliśmy się oczywiście, żeby ona była dość wielowymiarowa, żeby ona była ludzka, żeby ona była takim po prostu pełnokrwistym człowiekiem i ze swoimi słabościami, których ma ich też sporo, bowiem tak układa się jej życie, że pewne te cechy się uaktywniają. Ale to, co mi się podobało w tej postaci, to jakaś walka w ogóle. Walka i odwaga. Odwaga na to, żeby w ogóle coś zmienić, żeby wejść w jakieś życie, które nie jest projekcją... <laughs>
Dajcie powiedzieć dziewczynie.
Które nie jest projekcją jej ojca, tylko ma być projekcją jej samej. I myślę, że to było bardzo ciekawe w ogóle w tej historii, w tej postaci, że to jest opowieść o odwadze i o zmianie, o chęci zmiany i o próbach, które często oczywiście kończą się niepowodzeniem, jak w życiu.
W ogóle tutaj zobaczyłem zdjęcia z pilota. To pilot był kręcony jeszcze przed wkręconymi pierwszą częścią. To w ogóle niesamowite dla mnie jest i to zostało połączone jakoś. Jestem ciekawy, jak to w ogóle wygląda. To jakaś taka, jak oglądanie zdjęć z wakacji się przez chwilę poczułem. W ogóle nie rozróżniam, czy muzyka, czy nie muzyka, czy aktorstwo, jakoś to idzie wielotorowo i jakby nie, ja się nie zajmuję takim rozdzielaniem. To są Specjalni dziennikarze, specjalne programy, które się takimi rzeczami zajmują. Ja o tym nie myślę.
Ale gra jak najwięcej, naprawdę.
Tak. A no, ale tak bardzo się cieszę. No jestem, bo strasznie dużo, tak teraz szczerze powiem, serca włożyliśmy wszyscy w ten serial. Tutaj nie ma Patryka Joki, nie widzę go, ale to jest w ogóle człowiek, który gdzieś tak nas zaraził miłością do tego projektu, że przez ten czas, okres zdjęciowy ja żyłem tylko tym i to naprawdę Patryk jest jakby nieocenionym człowiekiem dla mnie. To było w ogóle niesamowite, niesamowite spotkanie. I staraliśmy się robić, nie mówię tu o pilocie, bo pilot jakby był zupełnie czymś innym, ale już jak przyszedł Patryk, no to staraliśmy się zrobić taki prawdziwy serial o takich ludziach, którzy starają się zrobić w życiu coś dobrego, nie zawsze im wychodzi i którzy też ponoszą porażki, co jest według mnie bardzo cenne w życiu, ponieść nieraz porażkę i bardzo ważna rzecz. I staraliśmy się zrobić, tak jak rozmawialiśmy z Patrykiem, taki serial o ludziach, gdzie pretekstem będą tylko te śluby, a tak naprawdę to będzie serial o ludziach, o relacjach, o miłości, rozumianej miłości ojciec-córka, miłość taka kobieta-mężczyzna, o przyjaźni, o jakichś ideałach, o kompromisach. Także tyle mogę powiedzieć, że naprawdę włożyliśmy dużo serca i to był jeden z bardziej twórczych okresów w moim życiu, za co chciałem serdecznie podziękować Patrykowi za to, że jakby stworzył taką atmosferę i też włożył dużo serca w ten projekt.
Ja zadzwonię od razu po konferencji, przekażę te pozdrowienia i brawa od was. Dziękuję w imieniu Patryka.
Czerpię z tego niemałą radość. I tak też było oczywiście w przypadku Powiedz TAK, który był bardzo długim procesem.
Super.
I na przykład też szczerze mówiąc miałem troszkę takie wrażenie jak Paweł a propos pocztówek z wakacji, bo w tym pierwszym odcinku wyglądam naprawdę inaczej, może tak. <laughs> Właśnie.
To zupełnie odwrotnie niż ja.
<laughs>
A co z twoją karierą piłkarską, Nikodem?
Ojej. To widzę, że jeszcze, jeszcze, jeszcze starsze te pocztówki teraz wyciągamy. No nie no, kariera piłkarska skończyła się w szóstej klasie podstawówki i wtedy rozpoczęła się moja kariera muzyczna.
Muzyczna. Powiedz, na ilu instrumentach grasz?
Ojej, no na wielu.
Jakich instrumentach grasz?
To znaczy głównie, jakby moim głównym instrumentem zawsze była gitara i na niej najdłużej grałem, ale także trochę bębnię i mam kilka syntezatorów w domu, to na nich sobie produkuję małe dźwięki, które chciałbym kiedyś, ale nie śpieszę się z tym absolutnie, też pokazać światu.
Przypomnij sobie.
Natomiast w serialu jestem basistą. Mało tego, basistą średniej jakości i klasy, o czym w połowie mniej więcej serialu się wszyscy będą mieli okazję przekonać.
A jak ze śpiewaniem? Śpiewasz?
W pierwszym odcinku śpiewam. <laughs> I to jest
A w życiu tak po prostu dla siebie?
pod prysznicem, owszem, ale tak.
Pod prysznicem. A publicznie troszkę, czy nie?
To znaczy chciałbym, znaczy lubię śpiewać, ale nie wychodzi mi to tak świetnie, jakby mogło się może mi wydawać, więc chyba muszę do tego dojrzeć.
Mario, ty grałaś u najwybitniejszych polskich reżyserów, u Kieślowskiego, Konwickiego, Bromskiego. Mnóstwo ról teatralnych, filmowych. Jestem ciekawy, czy podobną rolę o kobiecie o takim charakterze, jak grasz właśnie w tym serialu, czy już gdzieś wcześniej zagrałaś? Czy było coś takiego?
Nie, nie zagrałam. Jestem tutaj bardzo wdzięczna właśnie też Patrykowi, który dał mi taką szansę. Pamiętam nasze rozmowy. Pamiętam, jak żeśmy się tak poznawali, macali, że no jak to będzie i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj, prawda, już z takim, że jak to będzie, czy ja będę do ugryzienia, prawda? Żeśmy się dogadali w sekundę. Po prostu śmiem twierdzić, że w ogóle mamy podobną wrażliwość i myślenie, i patrzenie na świat. I praca z nim to była wielka przyjemność. I ja tutaj, seniorka wśród naszej młodzieży, muszę powiedzieć, że przy nich wszystkich po prostu nabrałam tak fantastycznej, dobrej energii i twórczej, i kreatywnej. I od nich wszystkich to dostawałam. Jestem im wszystkim, jak tutaj siedzą, wdzięczna za to bardzo, że to jest taka moja no, cudowna przygoda dla kobiety w moim wieku, prawda? I że jeszcze takie przygody przeżywam na ekranie. Scenariuszowo to potraktowane było fantastycznie, że właśnie różne pragnienia i miłości, i szczęścia, i jakiegoś dobra, i normalnego życia, że również mają kobiety w moim wieku.
Ale Mario, wiek jest w środku, jest w nas, wiesz, ta młodość jest w nas zawsze.
Dlatego tak mówię, że jest to wielkie szczęście zagrać w ogóle taką, dostać, zresztą no, fantastycznie była skonstruowana rola i bardzo, bardzo wszystkim bardzo dziękuję, że mogłam ze wszystkimi pracować. Kłaniam się wszystkim bardzo.
A my tobie, że zaszczyciłaś kolejną produkcję telewizji Polsat, Mario.
Ale koniecznie, koniecznie, bo Czarek gra mojego brata, młodszego.
Aż takiego, wiesz, no właśnie. No więc właśnie, ale też twardego bardzo ojca z wielkimi wymaganiami. Jakim ty jesteś ojcem, Czarku? Jestem ciekawy, czy ty też takim zasadniczym, czy zupełnie odwrotnie?
Ale w roli czy w życiu?
Nie, prywatnie w życiu.
Prywatnie jestem normalnym ojcem jestem.
Ale pobłażliwym, czy średnim, czy takim wymagającym?
Kocham dzieci.
Bardziej no, ale jak? Czy jesteś coraz, że tak powiem, ojcem mniej wymagającym, jak byłeś w stosunku na przykład do Anastazji?
Nie no, to wiadomo, że od dziecka wymaga się tak adekwatnie do wieku, więc wiadomo, im mniejsze dziecko, tym większe wymagania.
A potem już nie masz na to wpływu. No, ja właśnie miałem przyjemność poznać Kasi tatę jakieś 2 miesiące temu i mi się wydaje, że jak poznałem ojca, to chyba dobrze to zagrałem.
Wow.
<laughs> O, no, więc wiesz, no to gdzie?
Ale gdzie to było, Czarku? Gdzie to było?
Na bankiecie jakimś.
O, masz. To może dalej nie opowiadajmy.
Nie żartuję. No, poznaliśmy się w Szczecinie przy okazji otwarcia jednego z tam, na bankiecie, ponieważ obaj nie pijemy.
A nie pytajcie od kiedy.
To mieliśmy czas, żeby się nagadać. Nie, rzeczywiście gratulowałem panu ojcu córki. Nie, dlatego, że ja naprawdę uważam, że rzeczywiście młodzież mamy w naszym serialu fantastyczną.
Pan Marek.
Marysia zresztą to już powiedziała. I to jest wielka przyjemność grać z tak młodymi, fajnymi, zdolnymi ludźmi, bo to dla nas też jest duża przygoda i nauka, myślę, bo oni rzeczywiście inaczej percypują ten świat. Dla nich wszystko jest prostsze, łatwiejsze. Dziękują tylko reżyserowi, a my dziękujemy producentowi. Scenarzyście, który ładnie dla nas napisał, prawda? I <laughs> to jest ta różnica pokoleń i prosimy o jeszcze oczywiście. <laughs> Ale fajnie, bo na przykład się cieszę, że się spotkałem ze wszystkimi, bo atmosfera na planie była rzeczywiście jakaś taka niezwykła. No to rzeczywiście ten Patryk umie tak stworzyć taki ulotny, ciekawy klimat i mam nadzieję, że to się przeniesie na ekran i przyciągnie widzów przed telewizory o 21:30 we wtorek.
Tak jest, Czarek to dobrze podsumował. 21:30 od 1 marca zaczynamy. Zapraszamy Państwa na co tydzień na kolejne serie przygód, wzlotów, upadków, ale przede wszystkim dobrego humoru. Jak Państwo wiedzą, konferencje prasowe, które ja prowadzę, nie przekraczają nigdy 40 minut, także są krótkie. W związku z tym oddaję Państwu naszych bohaterów, zarówno twórców, jak i twórców, aktorów, którzy także tu są w Wasze ręce. Życzymy Państwu miłego dnia. Bądźcie z nami, pamiętajcie, 1 marca ramówka Telewizji Polsat. Dziękuję Wam bardzo.